Roku wielki urodzaj żyta, mleka, owoców, warzyw, zwłaszcza jabłek. Polska jest obok Stanów Zjednoczonych jednym z największych producentów jabłek na świecie.
To jest jeden z naszych wyrobów, sok jabłkowy, który został wyciśnięty z jabłek, przefiltrowany i nalany do butelek. Butelka zawiera około 40 deko jabłek.
W Poznaniu na ogół wykorzystuje się te produkty dla wzbogacenia restauracyjnego menu. W wielu zakładach gastronomicznych podaje się smaczne surówki do dań obiadowych. Jest też sporo jabłek i mleko na życzenie konsumentów. Oto lokal kategorii drugiej, Cechowa, prowadzony przez Kombinat Spółdzielczości Rolniczej w Wilczynie. Położony w centrum miasta ma wielu stałych konsumentów. Do dań proponuje się naprawdę bogaty zestaw surówek jarzynowych i jarzynowo-owocowych. Wykorzystuje się marchew, buraczki, selery, pory, ogórki kiszone, kapustę i jabłka. Lokal sprzedaje bony obiadowe dla 25 zakładów pracy. Cena bonu 130 zł. Obiad dwudaniowy. Część kosztów pokrywają działy socjalne przedsiębiorstw. Zaopatrzenie własne z rolniczego kombinatu spółdzielczego pozwala urozmaicać menu.